Na Kwk Chwałowice, gdzie słońce nie dociera, tam, gdzie ciemność kusi pył, każdy dzień jak wieczna era. Górnicy schodzą w dół, gdzie ziemia wciąż się trzęsie, zagrożenie wisi w powietrzu, ale praca nie ustaje, bo nikt nie waha się. Każdy krok to ryzyko, każdy oddech jak ostatni, ale oni idą naprzód, bo rodzina musi jeść. W tunelach, gdzie cisza przerywana jest tylko echem, tam walczą o życie w tym piekle z twardym kamieniem. Pod ziemią, gdzie światło gaśnie, każdy dzień to walka, każda chwila straszna. W mroku kopalni, gdzie śmierć zagląda w oczy, górnicy idą naprzód, bo muszą dalej kroczyć. Pot na czole, pył w płucach, czują ciężar skał. Zrywają z twarzy maski, choć w duszy jest strach. Wytrzymują presję, bo taka to praca. Każdy wie, że kopalnia to nie miejsce dla słabych. Dźwięk maszyn, odgłos wiertła w uszach wciąż brzmi, ale oni wiedzą, że bez nich świat nie mógłby istnieć dziś. Wychodzą na powierzchnię z twarzami pełnymi zmęczenia, choć na dole zostawili część swojego serca. Pod ziemią, gdzie światło gaśnie, każdy dzień to walka, każda chwila straszna. W mroku kopalni, gdzie śmierć zagląda w oczy, górnicy idą naprzód, bo muszą dalej kroczyć. To nie tylko praca, to życie wbrew wszelkim zasadom. Każdy z nich bohater, choć nikt im nie nada odznak. Bo to oni co dzień w ciemności piszą historię. Górnicy z Chwałowic nie znają słowa porażka. I choć niebo nad nimi jest często szare i ciężkie, oni wracają pod ziemię, bo taką drogę obrali. Wiedzą, że tam, gdzie ciemność, światło jest w nich. Górnicy z Chwałowic zawsze idą po swoje sny. Choć niebo nad nimi jest często szare i ciężkie, oni wracają pod ziemię, bo taką drogę obrali. Wiedzą, że tam, gdzie ciemność, światło jest w nich. Górnicy z Chwałowic zawsze idą po swoje sny.